Generał, który wyprowadził armię z łagrów. Władysław Anders, żołnierz, który nie złożył broni, nawet kiedy zabrano mu wolność. We wrześniu roku 1939, ranny i ścigany przez dwa imperia, został pojmany przez Sowietów. Łubianka, Butyrki, niekończące się przesłuchania, chciał, by jego ludzie przetrwali. Po układzie Sikorski-Majski odzyskał wolność i w Związku Radzieckim zaczął gromadzić rozproszonych Polaków. Najpierw ewakuował dziesiątki tysięcy. W pierwszym rzucie ponad 33 tysiące żołnierzy i 11 tysięcy cywilów, w drugim około 45 tysięcy wojskowych i 25,5 tysiąca cywilów. Przez Morze Kaspijskie do Iranu, dalej na Bliski Wschód, z nieludzkiej ziemi do własnych sztandarów. Z tej drogi narodził się drugi Korpus Polski. We Włoszech jego żołnierze wbili biało-czerwoną na gruzach klasztoru Monte Cassino i zdobyli Ankonę. Anders bywał uparty, bywał niewygodny, ale nigdy nie był obojętny. Wobec kłamstw Jałty, wobec losu Warszawy, wobec swoich ludzi. Czy odwaga dowódcy to słowa, czy marsz pod prąd historii? U Andersa była to droga, którą przeszedł do końca.